Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, Szanowni Państwo, mówi Jan Franczak w BookTube. W poprzednim odcinku BookTube wspomniałem przy okazji omawiania książki Kennedy'ego Halla pod tytułem Święty Józef Pogromca Duchów Piekielnych o krucjatach, do których zresztą nawiązywał sam autor. Zwrócił on uwagę na negatywne mity na temat krucjat wyrastające ze zwykłej nieznajomości epoki, czy nawet czasu, ile one trwały. Hall, przytaczając słynne słowa świętego Johna Henry'ego Newmana, że zagłębić się w historię oznacza przestać być protestantem, stwierdził, cytuję: dodałbym, że nawigowanie wśród głębin krucjat oznacza pragnienie zostania krzyżowcem. Koniec cytatu. Nie wiem, czy młodzi czytelnicy powieści Veronique Duchateau pod tytułem Piach i Krzyż, Crack de Chevalier, zapragną zostać krzyżowcami, ale z pewnością autorka nie prezentuje krucjat jako krwawych wypraw żądnych łupów Europejczyków przeciwko pokojowym i szlachetnym Mahometanom. Benedykt, główny bohater tego przeznaczonego dla młodzieży utworu, wręcz marzy o wyruszeniu do Ziemi Świętej, by jako rycerz zetrzeć się w walce z niewiernymi. Co więcej, moglibyśmy powiedzieć, że to postać kontrkulturowa, czy może raczej kontrantykulturowa, bo pragnie służyć jednocześnie Bogu jako mnich rycerz, zostając szpitalnikiem. I zdecydowanie nie jest to człowiek żądny łupów i skarbów wydartych wyznawcom islamu, gdyż jest gotów zrezygnować nawet z należnych mu godności i dóbr, byle tylko móc strzec grobu Chrystusa i zbawić swą duszę. Opowieść autorki jest prosta, acz poprowadzona tak, by zaintrygować. Dzieje się niejako na dwóch czy trzech planach czasowych, a w czasie lektury czytelnik odkrywa przygody Benedykta, syna hrabiego Francji, od czasów jego dzieciństwa po służbę w Ziemi Świętej, a nawet trochę dalej, oraz innych pojawiających się tu postaci, rodzinę i towarzyszy broni. Mamy więc wszystkie elementy dobrej powieści. Dwóch braci żądnych przygód i uczestnictwa w krucjatach, wątek miłosny, średniowieczny zamek, turnieje, wojnę i podstęp szlachetnych i złych rycerzy.
Duchateau dba o to, by wprowadzić elementy związane z epoką i jej realiami, a więc jej utwór ma walory edukacyjne. Zawiera zarówno słowniczek najważniejszych terminów, jak i krótki opis historycznych postaci pojawiających się w jej powieści, takich jak Saladyn, król Baldwin czwarty, Szpitalnicy czy Renald z Chatillon. Dodatkowo podaję parę szczegółów o tytułowym Krak de Chevalier, bohaterze samym w sobie, potężnej chrześcijańskiej warowni. Jest też mapka, bez której trudno sobie taką powieść wyobrazić, oraz grafik sytuujący całą historię chronologicznie. Dorzućmy do tego jeszcze cytaty ze średniowiecznej poetki Marie de France oraz z psalmów i łacińskich pieśni i modlitw, oczywiście z tłumaczeniem. A i zadbano o samą szatę graficzną książki, która jest skromna, ale po prostu ciekawa i ładna. Choć opowieść ta jest prosta, to niezupełnie czarno-biała. Autorka uczy młodego czytelnika, że każdy ma swoje powołanie, które stara się urzeczywistnić i odkryć, by żyć zgodnie z wolą Bożą. Pokazuje, że wśród chrześcijan zdarzają się też postaci nikczemne, a brak jedności prowadzi krzyżowców do zguby. Z drugiej strony, choć poganie, jakimi są muzułmanie, są wrogami, to ich także stać na odruchy szlachetne, nawet mimo popełnianych okrucieństw, jak w przypadku Saladyna. Niewątpliwie jest ta powieść też pochwałą męstwa i odwagi, czego przykładem jest sam Benedykt, który nie zostawia towarzysza broni w chwili zagrożenia, ale z narażeniem życia spieszy mu z pomocą. Służba Panu Bogu i potrzebującym, szlachetność, męstwo, honor, wiara, walka ze swoimi słabościami oraz potrzeba cierpliwej nauki, by osiągnąć doskonałość i w pełni zrealizować swoje powołanie, szacunek dla modlitwy oraz jej znaczenie, także w rozeznaniu woli Bożej, to wszystko sprawia, że powieść Duchateau nie jest tylko pustą opowiastką, ale taką, którą spokojnie można ofiarować dziecku. Być może nabierze też ochoty, by o krucjatach dowiedzieć się czegoś więcej. Oby z dobrych książek. W króciutkim przeglądzie nowości wydawniczych coś na okres Wielkiego Postu. Warto ten czas przeżyć z dobrą książką katolicką lub niewielką książeczką, którą można schować do kieszeni i czytać na przykład w tramwaju lub autobusie, jeśli jest się ciągle zajętym. Taką jak ta księdza Piotra Piekarta pod tytułem Ta droga kończy się niebem, czterdzieści rozmyślań na każdy dzień Wielkiego Postu. Publikacja ukazała się nakładem domu wydawniczego Rafael. Wprawdzie okres Wielkiego Postu już trwa, ale to rzecz, którą warto mieć w domu także na przyszłe lata.
Książeczka zawiera nie tylko krótkie rozmyślania na czterdzieści dni Wielkiego Postu, w większości nie zajmują one nawet całej stronniczki, ale także sześć rozważań drogi krzyżowej. Autor, matematyk z wykształcenia, a duchowny z powołania, podkreśla, że naszym celem jest dążenie do świętości. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu BookTube. Z Panem Bogiem!